Witam serdecznie dzisiaj o poranku o złocie, które przebija poziom 4700 dolarów. Dzisiaj sobie będziemy mówić w szczególności, ale przypominam, wczoraj zakończył się długi weekend w Stanach Zjednoczonych. Mamy dodatkowo spore zawirowania, dodatkowo z tematem ekstra ceł, które nakłada Donald Trump na 6 państw europejskich, co podnosi niepewność i wprowadza niektóre rynki w korekty, plus jeszcze dodatkowo pojawiają się dzisiaj informacje, że dodatkowo na Francję będzie nałożone kolejne cło na francuskie wina i szampany z powodu tego, że Francuzi nie chcą się zgodzić na dołączenie do Trumpowego ONZ, więc widzimy, że dzieje się bardzo dużo. Po długim weekendzie w Stanach Zjednoczonych jest jeszcze więcej informacji do dyskontowania. Rynki finansowe już to czują i jednym z efektów jest właśnie to, że złoto sięga poziomu 4700 dolarów, a my się będziemy zastanawiać, co dalej. Przypominam także, że tak naprawdę w tym tygodniu nie ma jakichś ważniejszych danych makroekonomicznych ze Stanów Zjednoczonych. Rynki powinny cierpliwie czekać na wydarzenia, które będą miały miejsce w przyszłym tygodniu, czyli na decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych. Jeszcze jutro. Jutro ma się pojawić wyrok w sprawie Lizy Cook, co może być też bardzo istotne dla amerykańskiego dolara i oczekiwań co do przyszłości stóp procentowych. Być może jeszcze w tym tygodniu poznamy nazwisko nowego szefa Fedu. Tak czy siak trzeba trzymać rękę na pulsie, bardzo wiele się dzieje, no a my oczywiście przystępujemy. Przystępujemy do analizy sytuacji na wykresach i dzisiaj rynki wystartują z pełną mocą do dyskontowania spływających informacji, a my będziemy się temu przyglądać. I na koniec jeszcze tego wstępu przypominam także, że mamy na Mazowszu teraz ferie zimowe, więc materiały przez 2 tygodnie mogą się ukazywać nieregularnie i być może właśnie dzisiaj popołudniowy komentarz albo go nie będzie, albo będzie przesunięty, a wieczorny prawdopodobnie w ogóle go nie będzie. Tak czy siak przypominam, przez 2 tygodnie będzie właśnie tak, w taki sposób będą się pojawiały materiały, ale ja będę uprzedzał albo na karcie społeczności, albo tutaj we wcześniejszych materiałach, że tego typu poślizgi albo jakieś niedogodności mogą wystąpić. No i przypominam także, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, to co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja mówię trochę od ciebie, później sesja Q&A, w tle jest ankieta dotycząca dzisiejszej sesji na indeksie WIG20, czego się spodziewacie, wzrostów, spadków czy sesji bez zmian. Zachęcam do oddawania głosu, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę i już na koniec końców przypominam, że dzisiaj mamy dokładnie rok od rozpoczęcia drugiej kadencji Donalda Trumpa, co też może przynieść nam spektakularne przesunięcia i informacji do dyskontowania podczas rozpoczynającej się mniej więcej po godzinie 14 naszego dnia sesji w Stanach Zjednoczonych. Więc trzymamy rękę na pulsie. No i oczywiście od samego początku jedziemy z tematem czyli z analizą głównej pary świata, czyli euro-dolar. Euro-dolar i jak widzimy tutaj, dzisiaj o poranku jesteśmy już delikatnie nad spojeniem średnich kroczących okolicy 1,1665. Wczorajszy dzień doprowadził do odbicia od średniej 200 sesyjnej. I jeżeli ten dzisiejszy dzień doprowadzi do zamknięcia dnia powyżej tego poziomu 1,1665, to będzie to sygnalizowało, że rzeczywiście mamy odbicie od tej średniej dwusetki, że znowu sytuacja bardzo mocno sprzyja apetytowi na sprzedawanie amerykańskiego dolara i na ruch na eurodolarze na kierunku 1,19, 1,20. Jak wiecie, jest to dla mnie scenariusz bazowy. Informacje o Lizie Cook jutro. Dodatkowo prawdopodobnie nowy szef Fedu oraz wydarzenia w przyszłym tygodniu moim zdaniem powinny stymulować do pozbywania się amerykańskiego dolara, no ale oczywiście zobaczymy, jak będzie. Na kreskach przypominam 1,1665 poziom kluczowy. Jeżeli rynek pójdzie do góry, moim zdaniem będzie to bardzo dobra wiadomość dla aktywów, do wszystkich innych aktywów poza Stanami Zjednoczonymi. Jako że dzisiaj na rynku są już Amerykanie, to moim zdaniem warto dzisiaj w szczególności śledzić to, czy ten wzrost wzrostowy na eurodolarze będzie powodował właśnie przepływy, transmisję, rotację kapitałów, jakiejś części kapitałów ze Stanów Zjednoczonych, z amerykańskich aktywów do europejskich. No i to jest moim zdaniem jedno z najciekawszych pytań, jakie dzisiaj sobie zadajemy, oraz oczywiście, czy padnie średnia dwusetka na amerykańskich dziesiątkach i wygląda na to, że wczorajsza sesja i początek dzisiejszej powoduje, że bez problemów sobie radzimy z tą średnią. No i jeżeli rzeczywiście podczas sesji amerykańskiej uda się utrzymać powyżej, no to będzie to sygnał, że rynek chce i dyskontuje jakąś falę negatywnych informacji, a czyli negatywnie dyskontuje spływające informacje dla amerykańskich obligacji. No i to jest coś, nad czym warto się pochylić. Bardzo istotne wydarzenia od miesiąca, wybicie miesięcznej konsolidacji, przebicie jeszcze dodatkowo średniej dwusetki. Jeżeli szybko nie zostanie zneutralizowane, będzie to zły sygnał dla rynków finansowych. Na co jeszcze patrzymy? Oczywiście indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych, ale tak naprawdę rynki finansowe wczoraj nie miały do sesji w USA, no i zobaczymy, jakie będzie cofnięcie. Kontrakty terminowe sygnalizują otwarcie znowu na średnich pięćdziesiątkach, zwłaszcza na Nasdaqu i zobaczymy tą reakcję, bo moim zdaniem to jest bardzo interesujące, czy inwestorzy będą się tego obawiali, czy też nie, czy wykorzystają takie spadki do okazyjnego wchodzenia w długie pozycje, czy też nie. No i ta dzisiejsza sesja moim zdaniem będzie miała takie zadanie. No i skoro jesteśmy jeszcze przy amerykańskich aktywach, to warto zobaczyć, jakie są teraz. Przed sesją w Stanach Zjednoczonych, na początku nowego tygodnia w Stanach Zjednoczonych, najnowsze oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych i zwróćcie uwagę, marzec wyparował z szans na obniżkę stóp procentowych. Jeszcze półtora tygodnia temu był marzec wskazywany jako moment następnej obniżki pierwszej w tym roku o 25 punktów bazowych. Teraz jest tylko 23% prawdopodobieństwa, że tak będzie. Rynek dyskontuje, że czerwiec będzie momentem, kiedy jest największe prawdopodobieństwo pierwszej obniżki w tym roku. Kwiecień 41% prawdopodobieństwa. Kolejna może być we wrześniu. No i zwróćcie uwagę, tylko 51 punktów bazowych do dna cyklu obniżek stóp procentowych rynek dyskontuje. Wcześniej to było około 60 punktów bazowych, więc widzimy, że spływające informacje wypłaszczają oczekiwania, no i przesuwają moment kolejnej obniżki z marca na czerwiec, ale zobaczymy oczywiście, jak będzie. Dla porównania w strefie euro nie ma już do dyskontowania podwyżki stóp procentowych w tym roku. Wcześniej rynek zakładał jakieś promilowe szanse, ale jednak. Natomiast jest około 10% prawdopodobieństwa, że jedna obniżka stóp procentowych jeszcze będzie się należała. Dla Japonii widzimy cały czas zbliżającą się szansę nawet do 5 podwyżek o 10 punktów bazowych, łącznie 47 punktów bazowych na chwilę obecną. W Japonii rynek dyskontuje. 2 tygodnie temu było to 44, 43 punkty bazowe, więc zwiększają się szanse na te podwyżki. I dla Wielkiej Brytanii w rynku dwie obniżki stóp procentowych, prawdopodobnie w kwietniu będzie następna 25 punktów bazowych, no i być może następna w okolicach jesieni tego roku. To są najważniejsze punkty odniesienia, no ale widzimy przesuwanie się na niekorzyść optymistów tej presji na rzecz obniżki stóp procentowych. To jest bardzo interesujące, ponieważ dane o inflacji sygnalizowałyby, że należałoby oczekiwać właśnie obniżek stóp procentowych. Tak naprawdę dzisiaj nie ma jakichś ważniejszych danych makro, więc to sentyment będzie decydował o tym, w którą stronę podążą aktywa amerykańskie. Kolejny rynek, na który warto zwracać uwagę, to bardzo wielka słabość na Bitcoinie się objawiła podczas wczorajszej sesji. Przebicie poziomu 94,5 tysiąca dolarów stało się faktem. Rynek dalej dzisiaj tonie. No i jesteśmy już, widzimy tutaj na średniej 50 na daily, więc to jest ostatni szaniec obrony popytu. Jeżeli będziemy się przebijać dalej, myślę, że luka, która od 2 tygodni nas pięknie broniła, czyli okolice 89 700, może też paść, a w takiej sytuacji cofnięcie znowu do średniej na wykresie tygodniowym, czyli teraz okolice 87 100, może być scenariuszem bazowym. No i generalnie widać znowu wielką słabość na Bitcoinie. No i dzisiaj zobaczymy, co dalej, co Amerykanie wymyślą podczas sesji amerykańskiej, czy będą kolejne fale wyprzedaży na Bitcoinie, czy też nie. Następny rynek, który moim zdaniem warto analizować pod kątem popytu na ryzyko, to jest zachowanie ropy naftowej. Jesteśmy poniżej 60 dolarów, ale powyżej wsparcia 58,50, więc moim zdaniem jeżeli będzie korekta, jeżeli jest korekta, to będzie to tylko i wyłącznie właśnie korekta, chwilowe zatrzymanie, a nie jakiś początek nowego negatywnego trendu i tendencji. I na chwilę obecną tak do tego będę podchodzić. Jesteśmy poniżej 60 dolarów z tendencją na spadek, więc to moim zdaniem jest pozytywna informacja. No i jeszcze rozpatrując indeksy giełdowe i w ogóle popyt na ryzyko, zanim przejdziemy do surowców, to jest indeksy giełdowe w Japonii. Dzisiaj też spadek, nie o jakiejś dużej skali, ale jednak mamy cofnięcie. No i na giełdzie w Chinach też mamy cofnięcie, ale nie ma jakiegoś dynamicznego wyprzedawania. Dlatego też moim zdaniem Europa dzisiaj będzie stabilnie czekała na to, co się wydarzy dzisiaj w Stanach Zjednoczonych. Myślę, że DAX wczoraj już zdyskontował te najbardziej negatywne informacje. No i dzisiaj tak naprawdę kolejny ruch będzie uzależniony od tego, co się wydarzy podczas sesji amerykańskiej, czy będzie wyprzedaż, czy będzie kupowanie. No i do czasu utrzymania na 24 770 punktów. Myślę, że każdy spadek to jest tylko i wyłącznie korekta spadkowa, no ale zobaczymy. No i teraz surowce. Zaczniemy od miedzi, gdzie wczoraj był nawrót w okolice 13 tysięcy punktów, więc tak naprawdę spokój i raczej prowzrostowe sygnały wspierające to, co się dzieje na ropie naftowej. No i teraz te najciekawsze pytania. Co dalej na surowcach, czyli na złocie? Jesteśmy na poziomie 4700 dolarów. To jest bardzo istotny poziom, jak wiecie, zniesienia Fibonacciego faworyzowały właśnie taki scenariusz, by zakładać atak na 4700. Dokładnie w okolicach 4700 jest zniesienie wyprzedzającej fali wcześniejszej korekcyjnej, więc uwaga na 4700. Ale też przypominam, zasada spekulacji w hossie jest taka, że patrzymy, czy pękają wsparcia, nie czy pękają opory. Dlatego też ja bym się nie przywiązywał do 4700 jako ważnego poziomu potencjalnego oporu, ale patrzył, czy pękają wsparcia. Najbliższe wsparcie to są tutaj okolice 4550 punktów. No i do czasu utrzymania nad tymi poziomami hossa po prostu cały czas pięknie trwa. No i być może szybko nas zaprowadzi na okolice 5000 punktów. I dodatkowo na srebrze. Na srebrze też oczywiście Kontynuacja pięknych wzrostów, ładnie to wszystko wygląda. Nowe maksima wszechczasów mają miejsce i rynek jeszcze bardziej faworyzuje scenariusze optymistyczne. No ale pytanie jest oczywiście, co dalej? No i znalazłem dla Was najbardziej uaktualnione prognozy ważnych instytucji finansowych dla złota i dla srebra, czyli prognozy banków. I co mówią nam te prognozy? Zwróćcie uwagę, że dla prognozy dla złota pokazują, że najbardziej prowzrostowy scenariusz na koniec tego kwartału mówi o poziomie 4700 dolarów, a najbardziej pesymistyczny 3750 dolarów, więc już zdyskontowaliśmy obecnymi poziomami ten poziom 4700. Na koniec drugiego kwartału na złocie najbardziej optymistyczna prognoza 4800, trzeci kwartał 4900, na koniec tego roku 5055 dolarów prognozują instytucje finansowe, a najbardziej pesymistyczny scenariusz na koniec tego roku 3150. Więc duża rozbieżność, ale jesteśmy bliżej tych górnych ograniczeń prognoz niż tych negatywnych. No i zobaczymy, jak się to wszystko będzie rozwijać. I analogicznie dla srebra. Najbardziej optymistyczna prognoza na koniec tego kwartału to jest 90 dolarów, a jesteśmy już na poziomie 94, na koniec drugiego 92, trzeciego 95, na koniec roku 95 dolarów, więc jesteśmy już bardzo blisko maksymalnych poziomów prognoz, które się pojawiły w ostatnich dniach, jeżeli chodzi o prognozy dla srebra, więc widzimy, jak bardzo odjeżdża rzeczywistość od tego, czego spodziewają się instytucje finansowe. Zachęcam jeszcze raz do tego, żeby się zapoznawać z tymi prognozami. To też pokazuje, jak bardzo stateczne są banki, instytucje finansowe, które dają tutaj prognozy na Bloombergu. Będziemy do tego wracać, bo to jest bardzo interesujące. Natomiast dzisiaj przede wszystkim koncentrujemy się na pytaniu, co dalej ze złotem i też pośrednio, co dalej ze srebrem. I tutaj są te najbardziej aktualne prognozy. No ale dobra, to na koniec jeszcze przypominam, że tendencja, która się ujawnia na euro-dolarze, tendencja wzrostowa to jest wielki sprzymierzeniec polskich aktywów, więc jeżeli dzisiaj podczas sesji będziemy obserwować kontynuację tendencji wzrostowej, to sesja w Warszawie powinna być niezwykle optymistyczna, pozytywna dla polskich aktywów. Polski złoty już się oczywiście umacnia, zwłaszcza względem amerykańskiego dolara, a powrót poniżej 3,63 jest tego najlepszym dowodem.
I jeżeli ta tendencja na eurodolarze się utrzyma, to moim zdaniem wzrośnie i to wyraźnie prawdopodobieństwo, że tak naprawdę nie będzie jakiejś większej korekty na warszawskim parkiecie, bo ta potencjalna rotacja kapitałów albo przepływ niektórych kapitałów ze Stanów Zjednoczonych do Europy może się właśnie koncentrować na warszawskich aktywach. Dlatego też nie dziwcie się, że wczorajsza korekta na warszawskich indeksach giełdowych była dość skromna. No i jeżeli ta tendencja na eurodolarze będzie trwała, będzie kontynuowana, to moim zdaniem w bardzo podobny sposób rynek będzie chciał przeczekać te perturbacje związane oczywiście z Donaldem Trumpem, by później ruszyć dalej do wzrostów. Więc moim zdaniem rosnący eurodolar to jest wielki sprzymierzeniec aktywów ryzykownych, w tym warszawskiego parkietu, więc moim zdaniem, mając jeszcze dodatkowo na uwadze zachowanie ropy naftowej, z 85-80% prawdopodobieństwem twierdzę, że to, co się teraz dzieje w Warszawie, co się będzie działo, jest tylko i wyłącznie przystankiem i kontynuacja tendencji wzrostowej powinna mieć miejsce. No ale zobaczymy oczywiście, jak to będzie. To tyle pogadanki z mojej strony. Przypominam, dzisiaj początek tygodnia de facto na rynkach finansowych. Skończył się długi weekend w Stanach Zjednoczonych. Mamy dzisiaj rocznicę rozpoczęcia kadencji przez Donalda Trumpa. Mogą się pojawić jakieś polityczne tematy nacechowane jeszcze dodatkowo wyborami w tym roku w Stanach Zjednoczonych, więc uwaga na kolejne niespodzianki. Rynek w szczególności moim zdaniem pokazuje obawy na Bitcoinie. Gdy patrzymy na ropę naftową, to obawy są zdecydowanie ograniczone. No i bardzo ładnie to wszystko obrazuje euro-dolar, który rośnie i moim zdaniem faworyzuje europejskie aktywa. Dobra, to pytania i odpowiedzi. Zachęcam do aktywności także w naszej ankiecie, czego się dzisiaj spodziewacie na WIG20, sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian. No i jedziemy z pytaniami. Dobra. Witam, Kazimierzu. Rentowność obligacji USA otworzyła się lukami w górę. 30 już 4,90. Ta korekta na indeksach może nam się rozpędzić. Kto wie, kto wie. Gdzie jest najbliższy opór teraz na złocie? Szczerze mówiąc, nie patrzę, Kazimierzu. 4700 cały czas moim zdaniem jesteśmy w strefie oddziaływania tego potencjalnego, przypominam, potencjalnego oporu. Czy będzie korekta? Moim zdaniem nie będzie, ale zobaczymy. Naprawdę złoto zachowuje się fantastycznie i tego typu informacje sprzyjają tendencji wzrostowej. Witam, Adam. Dzień dobry.
Jak na razie srebro zgodnie z założeniami zmierza w rejonie 100 dolarów. Tak jest, Robert. Witam, Lobos. Czy uważam, że Bitcoin ma jeszcze szansę na wybicie, czy idziemy jednak w pewną bessę, ponieważ na razie idziemy jak po sznurku według cykliczności. Studa, jeżeli będziemy przekraczać te wsparcia 90, 84, 87 tysięcy dolarów, to zmienię zdanie i w takiej sytuacji troszeczkę bardziej prawdopodobny będzie scenariusz negatywny niż optymistyczny, no ale być może po prostu będziemy dłużej niż zwykle uklepywać dno w okolicach 84-87 tysięcy dolarów w oparciu właśnie o tą średnią 50-tygodniową na wykresie tygodniowym, więc 87 100 dolarów teraz jest moim zdaniem kluczowym poziomem. No po prostu czekamy. Natomiast moim zdaniem w średnim terminie rachunek prawdopodobieństwa jednak delikatnie jest przesunięty na scenariusze optymistyczne, a nie na pesymistyczne. Ale zobaczymy. O, Wojtek tutaj agresywnie lansuje tezę, że dopiero od lutego będziemy mieć hossę, więc uwaga, mam nadzieję, Wojtku, że twoja teza się sprawdzi i za 2 tygodnie rozpoczniemy kolejną falę wspinaczki na coraz wyższe poziomy, więc Wojtek, zachęcam Cię do tego, żebyś był coraz bardziej aktywny i przypominał nam swoją tezę, którą głosisz tutaj na kanale. Jak duże cofnięcie w Japonii i gdzie ewentualnie szukać odbicia? No moim zdaniem już raczej będzie kiepsko z kontynuacją tendencji, no ale zobaczymy. Korekta nam się należy jak psu miska, mówi Vasco. Cel 24 200 i ruszamy na ATH, mówi Vasco. Dobra, dzięki, dzięki. Ok, czy są jeszcze jakieś pytania? Jak nie ma, to będziemy za chwilę kończyć naszą ankietę. Naprawdę zachęcam do oddawania głosów. Czego się dzisiaj spodziewacie na sesji wzrostów, spadków, sesji bez zmian? Zachęcam do wszelkiej aktywności. No i przypominam, na Mazowszu mamy 2 tygodnie zimowych ferii, więc materiały się będą przez te 2 tygodnie ukazywać dość nieregularnie. I pierwszy taki dzień to może być dzisiaj, bo zaczynam swoją podróż. Może nie będzie popołudniowego materiału, raczej nie będzie wieczornego, no ale będę Was informować, jeżeli coś się stanie, to także na karcie społeczności. I generalnie tak będzie przez kolejne 2 tygodnie. Trzymamy rękę na pulsie i zobaczymy. Tam, gdzie jestem, mam nadzieję, że będzie internet dość dobry, żeby robić transmisję, może nawet z pleneru, ale zobaczymy, zobaczymy. Tak czy siak, dzięki za spotkanie. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Kończymy naszą ankietę. W ankiecie ponad 100 głosów, 109 głosów i wygrywa opcja spadkowa, 51% społeczności, 42 na wzrosty, 7, że będzie sesja bez zmian, więc dziękuję za każdy głos. Delikatny pesymizm na społeczności, ale nie ma jakiegoś dramatu. No i zobaczymy, czy nos naszej grupy rzeczywiście się sprawdził.
Dobra, to jeszcze raz widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Nie wiem, czy dzisiaj się jeszcze zobaczymy, ale postaram się zrobić jakieś wejście, przynajmniej jedno. Tak czy siak, do zobaczenia. Trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. No i zobaczymy, co ten dzień i cały tydzień nam przyniesie. A jeżeli chcecie zobaczyć, co nam mówi statystyka, co nam mówią wykresy na temat tego, jak należy oceniać Donalda Trumpa, czy jest dobrym, czy złym prezydentem, to odsyłam za chwilę do materiału z wczoraj, gdzie bardzo czytelnie zostało to wskazane. Także dzięki, do zobaczenia, cześć!